W tym zadaniu przypominamy sobie, w jaki sposób wyznaczało się sumę zbiorów, różnicę, iloczyn, czyli część wspólną i tak dalej, i tak dalej. No więc pierwsza rzecz, od której powinniśmy zacząć, to oś liczbowa. Na takiej osi liczbowej nanosimy kolejne liczby, które występują w przedziałach. Czyli jest to kolejno minus jedynka, tutaj dajmy na to dwójkę, tutaj czwórkę, a tutaj piątkę. Nieistotne są jednostki na tej osi, tylko ważne jest, żeby oczywiście ustawić liczby w dobrej kolejności. Tu wszystko się zgadza, dobra. I teraz tak. Liczby w poszczególnych przedziałach musimy połączyć odcinkami, więc minus jedynkę łączymy z czwórką i tutaj zauważ, że zamalowuję kółeczka, ponieważ w tym przedziale zarówno lewy, jak i prawy nawias był nawiasem kwadratowym. Nawiasy kwadratowe właśnie w ten sposób oznaczamy na osi liczbowej. Ogólnie nawias kwadratowy oznacza to, że liczba minus 1 i 4 należy do danego przedziału. Gdybyśmy mieli tutaj nawiasy okrągłe, tak jak mamy w przedziale B, to by oznaczało, że minus 1 i 4 nie należy do końca tego odcinka. I to wtedy na osi zaznaczamy za pomocą takiego na osi, tak, kółeczka niezamalowanego, tak jak w przypadku przedziału B. Widzisz? O, w ten sposób. Dobra. No i możemy sobie jeszcze podpisać, że to jest zbiór B, tu jest zbiór A. I teraz wykonajmy pierwsze działanie. Na początek musimy zsumować oba, nie, ziloczynować najpierw, bo tam widzę w zadaniu. Dobra, czyli szukamy przecięcia obu zbiorów, części wspólnej. Tak, ten symbol, pamiętaj, oznacza część wspólną. No więc co łączy te dwa przedziały? Ta część, czyli liczby z przedziału od 2 do 4. I tutaj zwracajcie uwagę na kółeczka, które mamy na rysunku, żeby dobrze dopisać nawiasy w odpowiednich miejscach, przy odpowiednich liczbach. Kolejne działanie to suma zbiorów. Sumę zbiorów wyobraź sobie tak jak sklejanie dwóch odcinków z sobą. Jeżeli skleimy ten odcinek z tym odcinkiem, tak jakbyśmy dwie deski z sobą skleili, to otrzymamy jedną taką długą deskę. Od minus jedynki do piątki. I tutaj po drodze nie ma dziur. No, co prawda nad dwójką mamy kółeczko niezamalowane, ale zwróć uwagę, że dwójki w tym przedziale nie ma, ale dwójka jest w tym przedziale, więc doklejamy ją do Do siebie, jedno do drugiego doklejamy, nie? Więc dziur nie ma, a zatem zapiszemy sobie przedział od minus jedynki do piątki. I tutaj piątkę należy zapisać z nawiasem okrągłym, ponieważ no piątki nie dokleiliśmy, bo jej tutaj nie było. Tak? Ani w przedziale B, ani w przedziale A nie było piątki. Kolejne działanie. Różnica zbiorów. Najpierw sprawdzimy, co różni zbiór A od zbioru B. Nawet sobie zapisz to pytanie, jeżeli jeszcze nie za bardzo kojarzysz, na czym polega różnica. Więc zapisz to tak. Co różni zbiór A od zbioru B? No, zwróć uwagę, że w zbiorze A mamy takie liczby, takie elementy, których nie znajdziemy w zbiorze B. To jest właśnie ta różnica między zbiorami. Widzisz, to są te elementy. Czyli jest to przedział od minus jedynki do dwójki i uwaga, ja tutaj dwójkę domykam, ponieważ zwróć uwagę, że dwójka to jest również liczba, która różni te dwa przedziały. Dwójki nie mieliśmy w przedziale B, prawda? Była w przedziale A, więc jest to taka, można powiedzieć, unikatowa liczba w zbiorze A, której nie znajdziemy w zbiorze B. Więc to jest różnica tych dwóch zbiorów. Nie? To różni zbiór A od zbioru B. Teraz poszukajmy różnicy między zbiorem B i A. Co różni zbiór B od zbioru A? No, zbiór B różni to, że w zbiorze B mamy takie liczby, których nie ma w zbiorze A. Zwróć uwagę, że tutaj mamy taki element, który jest częścią wspólną obu zbiorów, więc to nie jest różnica między zbiorami, dlatego czwórkę otwieramy, takim nawiasem okrągłym opisujemy, bo to nie jest różnica między tymi zbiorami, ale wszystkie liczby między czwórką a piątką już stanowią tą różnicę. Czyli są to elementy, których nie znajdziemy w zbiorze A. No i tyle. Na piątce mamy nawias okrągły, bo oczywiście tutaj mieliśmy kółeczko niezamalowane, czyli tej liczby nie było w zbiorze B. No dobra, trochę się tutaj nagadałem w tym przykładzie, ale mamy jeszcze kilka przykładów, żeby potrenować to zadanie i lepiej je zrozumieć. Zapraszam więc na kolejne odcinki już za momencik. Pa, pa!